Witam Was wszystkich, jestem Duch Lasu i dzisiaj przedstawię Wam półautomatyczną farmę kakao. Jak widać, kakao już urosło i ja w tej chwili przedstawię, jak taka farma działa. Mamy tutaj dźwignię i jak ją przeciągniemy, piasek opada i woda ścina kakałko. No niestety czasami są takie właśnie jak tak, takie błędy, że kakao wskakuje na blok, jak tu te dwa, albo tam. Ale są one rzadko. I teraz, kiedy woda spłynie już do samego końca, kiedy kakałko już wszystkie ziarna, oprócz tych, co y, są na ściankach, wpłynęły do końca, wyłączamy dźwignię, woda spływa i kakao płynie do jednego miejsca, czyli tutaj. Czekamy, aż całe kakao spłynie. O, to chyba ostatnie ziarno. Schodzimy. O, i mamy dwa staki kakao. I następnym naszym krokiem jest oczywiście posadzenie. A teraz pokażę, jak wybudować takie potrzebne nam będą. Trochę drewna tropikalnego. No nie wiem dokładnie ile, kiedy budowałem tą farmę, którą prezentowałem wam przed chwilą, nie liczyłem dokładnie, ile zużyłem. No zobaczymy, ile nam zostanie. Trochę budulca, u mnie to będą cegły. Dwa wiadra z wodą, yy, trochę ziemi, czerwonego proszku, jedna czerwona pochodnia, jeden tłok i jeden piasek. Opcjonalnie można wziąć jeszcze di- diamentowe lub inne narzędzia do jakiejś korekcji. Zaczynamy od takiego korytka o wymiarach yy, pięć na dziewięć. Mniej więcej takiego. Tutaj układ tych drewien jest akurat obojętny, to nic nie, nie zmienia. I dalej robimy drugie korytko połączone z tamtym środkową ścianką. Coś takiego.
Następnie budujemy o takie coś. Tutaj woda będzie płynąć. Tutaj ten środek jest wręcz niezbędny, ponieważ nasiona spływające z tego korytka, którego tutaj wybudujemy, po prostu zatrzymywały się w tym miejscu, a tak to będą spływać na boki. Dalej, jak już wybudujemy takie coś, to w tym miejscu zaczynamy budowę następnego korytka o takich samych wymiarach, czyli pięć na dziewięć.
dziewięć i dziewięć. Teraz zostaje nam kwestia wyłożenia tego od dołu. No ja do tego wezmę moje, moje cegły. Wy możecie do tego równie dobrze użyć ziemi lub piaskowca lub każdego innego budulca, bo to jest akurat obojętne, dowolne. Tutaj też można zawsze wyłożyć czymś, jakimiś cegłami lub tak jak w poprzedniej mojej farmie zrobiłem.
Następnie budujemy spust, jakby można było to tak nazwać, naszej farmy. Będzie to tłok, który będzie podnosił i opuszczał ten piasek. Za tym piaskiem będzie tutaj woda wylana i ona będzie ścinała nasze kakao. Niestety miałem małe problemy przy kręceniu tego filmiku. Kręcę go w tej chwili drugi raz i niestety musiałem <clears throat> zresetować, zresetować mój ekwipunek. Dobrze, i teraz tutaj wylewamy wodę. Podłączamy do czerwonej pochodni czerwony proszek, a sam czerwony proszek do dźwigni. I kiedy dźwignię włączymy, woda się wylewa i ścina nasze kakao. Dobrze, wyłączmy dźwignię i przejdźmy do ostatniego kroku naszej budowy. Będzie nim wykopanie tego kanału, który będzie, będzie, no, jakby będzie sprawiał, że wszystkie, wszystkie ziarna będą w jednym miejscu. O, właśnie kopiemy go w, w taki sposób, żeby tam sięgał do, po, pod nasze korytko, a tutaj sięgał o jeden, jedną kratkę dalej. Wlewamy wodę tu i teraz ta woda swobodnie dopływa do końca i nasze kakao będzie mogło tutaj wrócić. I jeszcze możemy opcjonalnie dodać tutaj drabinę i włas. No i to by było w sumie na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli film się spodobał, jeżeli chciałbyś do niego kiedyś wrócić, no nie zapomnij dodać go do swoich ulubionych, polubić go, a także możesz mnie zasubskrybować, aby wiedzieć, kiedy podobne filmy będą wychodzić. Ja jestem Duch Lasu. Na razie.